Kto oglądał, no to ostatnio była taka czutka króla, że ja nie mam pytań. No po prostu system rozwalony, pogrom króla konkretny, naprawdę dobre dropy, dobre kliknięcia. Titan Katowice, Gold Arabeska na sam koniec jak jebła i właśnie ją wymieniam. Zobaczcie to, wymieniam Gold Arabeskę. Fabrycznie nową, wymieniłem na Karambita Fade'a Glock Gamma Doppler. Za 5 paczek. On kosztuje dosłownie 526 ziko well worn. Gold Arabeska Battle Scarred. I od razu dzisiaj na wstępie ten Glock leci dla Was. Ten Glock za 5 stówek leci dla Was dzisiaj, żeby wygrać Glocka. Musisz zostawić łapę w górę pod tym filmem dzisiaj. Jedna łapa 46 groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale i że to sprawdzam. Jeśli nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie, więc sobie zobacz. Przypominam również, żeby zmienić lokalizację na YouTubie. Zmieńcie sobie na Białoruś, na Serbię, na cokolwiek, ponieważ jest jakiś błąd na YouTubie i mamy jakieś blokady filmów niektórzy. Dlatego możliwe, że jakichś filmów nie widzicie. Jak zmienicie lokalizację, będziecie wszystko widzieć. No i dzisiaj w komentarzu. Dzisiaj w komentarzu, no 5 stów do zgarnięcia, więc powiem wam tak, no musicie zafollowować mojego Kika, wjeżdżacie sobie na Kika, macie linka w opisie, no i zostawiacie mi followka. Dziękuję wam bardzo za już 300 ponad obserwujących, nadal czekam na potężny unlock, na skrzynki, na trade-upy. Jak odpierdzielimy pierwszego live'a, on będzie gruby, dlatego zapraszam. No i dzisiaj w komentarzu piszecie swoją nazwę z Kika, żebym mógł sprawdzić, czy zostawiliście mi tutaj followa. Jeśli zostawiliście, bierzecie udział i możecie zgarnąć Glocka Gamma Doppler za 5 stówek. Życzę powodzenia. Gloczek jest taki. Gloczek jest taki, a my mamy tak, Karambita Fade'a. No powiem wam, że naprawdę dosyć ciekawy karambicik Fade. Ciekawe ile ma Fade'a, ale to zobaczę sobie później. Mamy Glocka Gamma Doppler. Wy możecie go zgarnąć, nie ma naklejek, nie ma name taga, ale myślę, że i tak spoko. No i mam Gold Arabeskę, Battle Scarred, wziąłem, bo w sumie chciałem wziąć jeszcze jakiegoś skina. Mam Kałacha Fire Serpenta, mam Case Hardenta, no ale powiem wam, że zawsze jakiś update ekwipunku. I to by było na tyle. To już mam, dostanę jeszcze cashback czterech. No prawie 4 klocki, więc myślę, że spoko. No i tak się prezentuje moje EQ. Mamy 3 dychy i mamy AWP Dragon Lore. No powiem wam, że tyle skinów wziąłem, a co dopiero jeszcze będzie, jak będę to wymieniał, żeby porobić trade-upy. Bo trochę się zawaliłem w akcji. Generalnie jakby ktoś chciał wiedzieć, żeby robić karambity Case Hardened, no to zobaczcie. Zobaczcie sobie teraz, jak to wygląda. Takich skinów musicie użyć, a ja się trochę zajebałem. Pomyliłem skrzynię. A i wyszło jak wyszło, ale trudno, po prostu poczekam, wymienię i będzie git i będą akurat skiny do Blue Gema, bo chcę zrobić właśnie taki kontrakt. Ale mniejsza o to, zaczynamy dzisiaj otwierając 3 gold case'y na Jesterze, jedna to 220 Ziko. No korona nam przeleciała, Headhunter przeleciał, mamy najlepsze co to chyba... Aha, Ace Devil, dobra, jeszcze 3.
I jeszcze 3. Ostateczne 3. Okej, mamy Roxa. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Walnijmy jednego Howlinga, ale tylko i wyłącznie jednego na farta. Mamy Romanowa Fire. Folia. No nie jest to dobry drop. Tyle powiem, nie jest to niestety dobry drop, ale walimy. Teraz battle 2 na 2. Nie będziemy się ale szczypać. Daję 3 skrzynie Fracture Case, daję USPK, daję C4. Na Jesterze w ogóle, czekajcie, jeszcze tanie Jestery. Jak włączymy sobie skrzynię Jester, to możemy sobie zobaczyć, jakie najtańsze. Ja bym dał tak, Danger Zone'a. Dałbym Radianta, Ascenta, Boreala. Zobaczymy, jak to będzie. Damy jeszcze Wastelanda. Gold Case. Niech będzie Gold Case, Dreams and Nightmare, Fever, Breakout, ale wiecie co? Wrzuciłbym chyba Hydrę. All-Stara też, ale wrzucił Steampunka dwa razy, ale Hydrę trzy razy i polujemy na te pierdzielone Hedge Maze'y. No to może być naprawdę powalone. Mamy już 20 skrzynek, batla 2 na 2, Underek. Zobaczmy, co z tego będzie. Jestem w chuj ciekawy, naprawdę, co z tego będzie. Miejmy nadzieję, że tutaj naprawdę się coś fajnego trafi. No i zobaczmy, czy ta batla wleci dla nas. Fracture Case, pierwszy strzał. Digielek na pewno lepszy niż Kałach. O, jest zdecydowanie, ale w sumie nawet podobnie trochę, bo tak 200 różnicy to nie za dużo. Złoty przedmiot bejcik. Niestety, przeleciał Isamu do 3 razy sztuka. Też bejcik, ale u Michaela. No powiem wam, że szkoda, ale może tutaj Gloczek Fade na prawo wjedzie? Ja pierdolę, wjechał na lewo dla mnie. Powiem wam tak, mamy jeszcze tutaj naprawdę sporo skrzynek. Mamy też dużo grubych skrzynek, bo Steampunk jak jebnie emeczką Night na prawo, to będzie dobrze, a może Hydra zarzuci Pandorami albo Hedge Maze'ami, no zobaczymy, ale ten Glock Fade, nie powiem, psuje. Psuje i to sporo. Skrzynia za ile ona? 3 dychy? 30 zł nie dała nic, mamy jeszcze dwie za dwie dyszki. Nie ma tutaj nic fajnego, no i jeszcze został Boreal. No jest emeczka, ale bez szału, zobaczmy Wastelanda. Oj, Wasteland Rebel dla nas. Field tested, całe szczęście. Fabrycznie nowy chyba czwórę kosztuje już. Gold case nie dał nic. No i dobra, wiecie co? Te trzy najważniejsze. Czyli... O kuźwa. No, Huntsman Lord, całe szczęście nie motylek. Może szkieleton Ruby? Oj, nie wpadł. Dobra. Trzy najważniejsze. All Star 2 Steampunki. Jak wpadnie im Emeczka Night, no to zgarniemy tą battle. Jak wpadnie im Titan Katowice 2.14, też zgarniemy raczej tą battle. O kurwa, my trafiamy dwie naklejki LGB Katowice 2.14. No bez szans, musieliby trafić dwie emeczki Night, ewentualnie serio Hedge Maze albo Pandory. Nie ma żadnej emeczki Night, no i zobaczmy. Bym się śmiał, jakby te Hedge Maze wypadły. Ile one dalej? 3 stówy? Dalej 3 stówy. Dwie AWP Onitaji nie zmieniają nam tutaj zupełnie nic.
No i zobaczmy ostateczna. Proszę, ostatnia, Hedge Maze. Oj, nie ma. Mamy Galila. A, spodziewałem się trochę lepszej battle, nie będę ukrywał. Gloczek Fate popsuł. Popsuł tutaj wszystko, chociaż i tak jeszcze te naklejki, no też dużo popsuły. Szkoda, no mogło być lepiej, ale pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty i nie zawsze zgarnia się battle. Zobaczmy tego Steampunka, no mamy AWP Chrome Cannon. AWP Chrome Cannon, powiem wam, że bez szału. Przypominam również, że jeśli przykładowo ogarniacie nowe skiny i wjeżdżacie z moim kodem, to macie szansę zgarnąć naprawdę zajebiste skiny. Dodatkowo jako prezent razem z wpłatą, nie jest to losowanie. No i pamiętaj, że musisz być pełnoletni, musisz mieć ukończone 18 lat, a ja nie zachęcam cię do wpłaty. Ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić te najlepsze przedmioty po prostu. Ale jeśli ogarniasz nowe skiny, no to zobacz, za 8 ziko z moim kodem możesz zgarnąć Bloodsporta, Paracorda, Survivala lub Karambita Crimson Weba Minimal Wear za dychę, on jest tańszy, ale cena się go nie zmienia. Ale jego cena się nie zmienia, więc generalnie jak go zgarniesz, będzie kosztował tyle, ile tutaj jest. Za dyszkę. Talon Knife Case Hardened za 15 ziko, Sticker Titan Katowice 2.14, za 5 dych Bowick, za 5 dych M9 Bayonet Autotronic, a za dwie dychy Bowick. I powiem wam tak, dziękuję każdemu, kto gra na moim kodzie, bo naprawdę sporo osób przykładowo za dyszkę próbowało zgarnąć sobie Talona. A ja już wam pokazuję, kto próbował zgarnąć Sticker Titan, też naprawdę spora część osób, ale niestety nikomu się jeszcze nie udało. Zobaczmy M9. Też naprawdę spora część osób próbowała zgarnąć M9. Wjeżdżacie za 5 dych, macie szansę zgarnąć oczywiście każdego z tych skinów. Im większa wartość doładowania, jak widzisz, no to jest większa szansa na prezent, więc jeśli wjeżdżasz za stówę, lepiej to zrobić jednorazowo niż przykładowo kombinować i wpłacać 4 razy po 20, bo wtedy masz mniejszą szansę, ale to tak a propos, nie zachęcam do wpłaty. Jeszcze raz, ale żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. A ja wam powiem tak, myślę, że czaskam standardzika na 3 osoby, ale żadne 2 na 2, tylko standardzik 3 osoby. Dajemy dwa steampunki, dajemy dwa breakouty. Ja myślę, że dowaliłbym holem, jednym brawą case'em, damy dwa razy Silent Strikera, damy jeszcze Hydra case'a, robimy standardzika za jedynachę i powiem wam tak, to jest ostatnia batla w tym odcinku. No i miejmy nadzieję, że ja to zgarnę, bo standardzika to powiem wam, że kurde, dawno nie robiłem chyba tak, że na 3 osoby to w sumie bardzo dawno nie robiłem. Emeczka Night mi kuźwa przeleciała, tą emeczką Night raczej bym wygrał battle, ale mamy baita. Okej, no nie ma żadnej emeczki. Ale nawiązując do standardy, robię tak 2 na 2. Raczej na 3 osoby to wolę zarzucić underdoga, bo jak dobrze wiecie, no to te undery mi naprawdę, no czasem siadały potężne. Oho, Cyrex. No i Cyrex niestety, ale daje prowadzenie Rosso, może emeczka Hole? Oj, emeczka Asimov dla Rosso. Rosso tutaj widzę ładnie trafia. W sumie Alex też już mnie kuźwa przebił. Emeczka jasne wody. Oj, P2000 jest o wiele lepsze i może tutaj Silent Zeus. Ja powiem wam, że chyba nadzieja jaka będzie to w Hydrze. No jeszcze glovesy, fejdy, jebany trafia. No i dobra, zobaczmy. Hydra, AWP Onitaji. Aj, no przeleciała. Ta AWP Onitaji już kosztuje szuchę, więc w sumie wygralibyśmy chyba battle AWP-ą.
Ja pierdzielę. No nie zawsze. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. To tak a propos, myślę, że możemy jeszcze kliknąć 3 razy Dreams and Nightmare'a. Dobra, no. Jest Nightwish. Jeszcze 3. Nie ma nic. Kolejne 3. I ostatnie. No, proszę. Jebnij czymś. Shadow Dagger Sylory. Jeszcze 3. Ja pierdzielę. No nie, no unlucky straszne wam powiem. Kuźwa, MP9, dobra, nie no, odpuszczam. A jakbyśmy jedną hydrę. Jedna na Jesterku, no może coś wypluje. O kuźwa, mamy P250 Red Rocka. No nie zawsze, nie zawsze trafia się te najlepsze przedmioty. Ja myślę, że kończymy. To by było na tyle. Na razie.